Często mówi się o dwóch metodach rozpalania: od dołu i od góry. My polecamy ten drugi sposób, ponieważ powoduje on mniej popiołu i sadzy, a dodatkowo drewno spala się równomiernie i pierwszy załadunek spala się dłużej niż przy metodzie od dołu. Do rozpalenia w kominku potrzebujesz następujące rzeczy. Kilka polan drewna, kilkanaście mniejszych szczap drewna na rozpałkę, kilku kawałków podpałki, zapałek lub zapalarki. Na polanach ułóż drobno posiekane kawałki drewna. Pamiętaj, żeby używać miękkich i suchych gatunków drewna. Między polanami zachowaj wolną przestrzeń, aby zapewnić odpowiedni przepływ powietrza. Na górze stosu umieść rozpałkę. Zadbaj także o to, aby zapewnić odpowiedni dopływ tlenu do komory spalania. W kominku rozpalonym od góry szyba jest czystsza, jest mniej popiołu i sadzy, a drewno dłużej się spala. To są właśnie powody, dla których polecamy korzystać z tej metody. Pamiętaj, że większość problemów z rozpalaniem wynika z używania złej jakości drewna lub tym bardziej wilgotnego opału. Dodatkowo, jeśli w Twoim kominku ogień szybko przygasa, to sprawdź, czy zapewniony został odpowiedni dopływ tlenu do paleniska oraz czy nie ma problemów z ciągiem kominowym. Jak widzisz, palenie w kominku może być łatwe i przyjemne. Wystarczy trzymać się kilku podstawowych reguł. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o naszych kominkach, to zapraszam Cię do obejrzenia pozostałych naszych filmów lub odwiedzenia strony kratki.com, gdzie znajdziesz wiele ciekawych porad. A jeśli spodobał Ci się ten film, to zasubskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco.